Hejka! Witam Was dzisiaj w czternastym vlogmasie. Gdybyście zastanawiali się, jak wygląda bardzo zmęczony szkołą i tym tygodniem człowiek, to popatrzcie na mnie! Ja dzisiaj już padam, dosłownie padam, ale napisałam ten sprawdzian z pana Tadeusza. Pytania nie były dość łatwe, nie były. Ale dałam radę, zobaczymy, co dostanę. O, widzę, że mi się odkleiły znowu lampki. Już miałam spokój cały tydzień. A to może w nocy je jakoś zdjęłam, to bardzo możliwe. Ale o tyle dobrego, że dzisiaj jest pyszny obiadek, bo są naleśniki z jogurtem jakimś takim z owoców leśnych. Ja nie wiem, co się dzisiaj działo podczas próby, bo miałam dzisiaj na długiej przerwie próbę do tego występu, co mam za tydzień. Grałam wczoraj kolendy tam bez dwóch, które miałam się nauczyć, które mam się jeszcze nauczyć. I szło mi, no, dość fajnie. A dzisiaj na próbie to miałam takiego... Jak ja to grałam? Bo ja nie mam nut i to jest problem, bo zawsze grałam z nut przez całe życie. Jeszcze dzisiaj miałam rano angielski odwołany, co się okazało być dla mnie zbawieniem. No i muszę się zacząć pakować, zbierać i jechać powoli już. No czy to nie wygląda pysznie? Trochę rozwaliły się, ale, ale są dobre. Mam taką nadzieję. Przynajmniej zawsze były dobre, więc raczej dzisiaj też są. Muszę też zabrać ze sobą dzisiaj śmieci, bo to jest tak, że jeżeli jest sprawdzana czystość w pokojach, należy mieć wyniesione śmieci. Ale moim zdaniem to jest bez sensu, bo jak jest worek załóżmy zapełniony do nawet nie połowy, tylko jeszcze mniej tych śmieci jest, to jest totalnie bez sensu go wyrzucać, choćby i ze względu na środowisko, tak? Jednak jak się wyrzuca worek, no, codziennie z małą ilością śmieci, no to wychodzi na to, że gdyby cały internat miał tak wyrzucać codziennie śmieci w tym worku, to byłoby pełno reklamówek zmarnowanych, po prostu bezsensownie. Dopóki te śmieci nie śmierdzą i są głównie suche jakieś tam kartki, jakieś takie rzeczy, to nie widzę sensu ich wyrzucać. Serio, po prostu nie widzę. I ciągle mamy odejmowane punkty przez to, że mamy niewyrzucony śmietnik. Teraz akurat ten śmietnik mamy już ponad tydzień. Ale po prostu on nie śmierdzi, bo nie ma w nim nic takiego, no wiecie, dziwnego. Już tyle się mówi o ochronie środowiska, o ekologii, a tutaj nagle wyrzucajcie śmieci codziennie. Wezmę też teraz się już za kalendarz adwentowy. W ogóle nie będę go brała na weekend do domu, bo nie chcę, żeby jeszcze bardziej się pogniótł i zepsuł, bo się zepsuł. Ostatnio miałam tak, że jak go wiozłam z domu do Wrocławia, no to wyszedł cały z walizki pognieciony. I dzisiaj sobie zjemy czekoladkę dzisiejszą. Właściwie to ja zjem, ale wam pokażę. Potem teraz weekendowe czekoladki zjem najzwyczajniej w świecie. Właściwie to sobotę tylko. Zjem sobie w niedzielę razem z tą czekoladką niedzielną. Dzisiaj piękna data, czternasty.
Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, tak jakby podpowiadając wam numer mojej szkoły. No, także co my tu mamy dzisiaj? Czy to jest wóz strażacki? Tym razem też do domu biorę sobie teczkę, żeby mi się moje, no nie nuty, bo to nie są nuty, żeby mi się nie zniszczyły te kartki z kolendami, bo muszę to teraz ogarnąć tak wszystkie, wiecie, tak na porządnie, nie myląc się na maksa i w ogóle. O, tu mam jedne, jedyne nuty. I tak nie gram tego, co tutaj jest, tylko z akordów. O, tutaj jakieś tam kolejne rzeczy. Także teczkę trzeba spakować. Jeszcze mam do umycia parę naczyń. Mam z trzy rzeczy. I się zbieramy zaraz. No to już zamykam okno. Odłączam moje piękne światełka. Pora włączyć też przedłużacz. I lecimy do domu. To znaczy nie prosto, bo będę dzisiaj w domu dość późno. Ale wreszcie wychodzę z internatu. Czy wy wiecie, co ja tutaj mam? To jest pieczony camembert. Polecam naprawdę bardzo. To jest tak, że po prostu dajecie normalnego camemberta na jakąś tam folię, czy na blaszkę. Na dwadzieścia minut około do dwustu stopni i potem... A sobie zaraz wam pokażę, jak przekroję. Jest pyszny i jak się doda jeszcze żurawinkę, to jest niebo. Żurawinka dodana, to teraz kroimy. Jestem w domciu, jeszcze byłam dzisiaj na dworcu na chwilę na kawie w maku, bo miałam takie mm, te naklejki, pięć naklejek i no, szósta kawa gratis, więc sobie wypiłam moją zimową latę. Ale to dzisiaj była taka średnia, to znaczy jak w zeszłym roku ją piłam, to wydaje mi się, że była lepsza. Chyba dzisiaj coś zepsuli. Jeszcze byłam taka zmęczona, że w pociągu zasnęłam. Dobrze, że mnie konduktor obudził jakoś, nie wiem, dwadzieścia minut przed moją stacją, bo gdyby przyszedł tam później, albo w ogóle, albo by w ogóle nie przyszedł, to bym mogła spokojnie przejechać stację. Ja tak mocno spałam, że ja nie wiem, ile on czasu musiał na mnie, nade mną stać i patrzeć i nie wiem, czy on mówił do mnie, ale w pewnym momencie tak jakby się przebudziłam i tak patrzę, że bilety. Ale bardzo miły był, naprawdę bardzo miły. I jeszcze mnie przeprosił, że mnie obudził. Ja taki, to ja przepraszam. Także śmiesznie. I jeszcze odnośnie camemberta tego.
Jeżeli kiedyś takiego camemberta jedliście, to koniecznie mi dajcie znać w komentarzu, czy wam smakował, albo czy macie ochotę go wypróbować. A teraz pora na pytanka. Czy przy matfizie lepiej jest wybrać dodatkowe rozszerzenie z informatyki, czy z angielskiego? Wszystko zależy od tego, na jakie chcecie iść studia. Ja mam na przykład rozszerzenie z matmy, z fizyki, z informatyki i z angielskiego. Więc ja mam właściwie cztery rozszerzenia. Wiadomo, że tyle matur nie będę pisała. To znaczy będę pisała chyba matmę, fizykę i angielski rozszerzony. Chociaż informatykę, gdyby mnie to w sumie nic nie kosztowało, bym tak mogła tak o napisać sobie ją na kilkadziesiąt tam parę procent, to sądzę, żebym mogła być skłonna, żeby do niej podejść, chociaż to zobaczymy, jeszcze mam, no właściwie to rok na decyzję. To jest tak, że na większość studiów chyba jest potrzebny, znaczy potrzebny, jest po prostu brane pod uwagę rozszerzenie z angielskiego i warto sobie je napisać, więc gdyby było takie informatyka albo angielski... Nie no, to wszystko zależy od tego, na jakie ktoś chce iść studia. Po prostu trzeba tam popatrzeć, co biorą pod uwagę w rekrutacji, że bardziej się, bardziej się właśnie tym kierować. Padło też pytanie, czy mam psa. A więc psa nigdy nie miałam. Miałam jedynie kota. To było z dwa lata temu. Jakoś od roku już kota nie mam, więc przykro. Ale to był taki czarny, kochany szczerbatek. Taki wiecie, jak był film, jak wytresować smoka, to tam był taki ten czarny smok, fury nos na szczerbu z takimi żółto-zielonymi oczami. I mój kot był dokładnie taki sam. Jeżeli was interesuje w sumie, jak wyglądał mój kotek, to obejrzyjcie sobie mój pierwszy filmik na YouTubie, dwadzieścia faktów o mnie. Podlinkuję wam go poniżej w opisie. I tam właśnie jest wstawka, jak pokazuję szczerbusia. Jeszcze takie pytanko mam. Jeżeli mogłabyś jeść jedną rzecz, danie do końca życia, co by to było? Eee, ciężki wybór. Naprawdę nie wiem, czy bym umiała tak wybrać jedną potrawę. Ale myślę, że butter chicken masala by mogło być. To znaczy bardzo to danie lubię. No nie wiem, czy bym mogła całe życie jeść torta, ale w sumie torta bym jeszcze bardziej wolała chyba. <laughs> Więc nie wiem tak do końca. Łatwiej by było, gdyby może było jedno danie i jeden deser. To wtedy właśnie tego kurczaka i torcika. A tak to, no chyba jednak, żeby się najeść, to trzeba mieć jakieś tam jedzenie takie, wiecie, treściwe, to bardziej właśnie yy, kurczaczek. Romcia mi zadała pytanie, czy mam trzy czy cztery lata liceum. Trzy lata. Cztery lata mają dopiero roczniki chyba, które będą szły Tak jakby od przyszłego roku szkolnego. A tak to normalnie liceum trwa trzy lata. To jest chyba taka norma póki co. Jutro muszę jakoś rano wstać, bo jadę do Wrocławia. Się umówiłam z taką Julką na zdjęcia. Także możecie wyczekiwać w najbliższym czasie chyba jakichś fajnych zdjęć na moim Instagramie. Jak zwykle macie nazwę mojego Instagrama poniżej w opisie i w sumie tutaj też wam mogę wstawić. Tutaj o tak, Kasia Skrzynecka, bez żadnych podłóg, bez niczego, bez żadnych kropek. Także was tam zapraszam bardzo serdecznie. Eee, no i właśnie taka będzie mini jakby sesja. Julka do mnie napisała, czy bym chciała, a ja takie, że no czemu nie. Jest już po pierwszej w nocy, a ja przez teraz półtorej godziny męczę się z komputerem, żeby otworzyć program do montowania i wgrać do niego pliki. Momentalnie taki mi się program miga, robi się biały, komputer mi się zwiesza i mi się wyłącza. No i teraz znowu się właśnie zrobił biały. A ja rano muszę jechać do Wrocławia, ale przydałoby się teraz jeszcze tego vlogmasa zmontować dzisiejszego. I ja naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Jeszcze mam rano na godzinę dziewiątą do ortodontki. Potem muszę zdążyć na pociąg po dziesiątej chwilę. W ogóle patrzcie, jaką mam fajną funkcję. Mogę nagrywać po ciemku. Jednak muszę jak najszybciej przenieść moje pliki z komputera gdzieś, gdziekolwiek, żeby no, mógł jakoś normalnie funkcjonować i pracować, bo jak jest przeładowane, to się totalnie nic nie da zrobić. Jeszcze teraz z dnia na dzień ma coraz więcej giga pamięci, no przez te vlogmasy i ja mam serio teraz tak dużo giga, tak bardzo go załadowanego, tak bardzo, bardzo, bardzo. Idę się teraz chyba szybko wykąpać, szybko umyć głowę. Komputer poszedł mi na rękę i zaczął aktualizować sterowniki, więc czekam, aż to się wszystko pobierze. Potem spróbuję ostatni raz wgrać pliki do programu i zobaczyć, czy mi się to uda zmontować. Jeżeli nie, to będę walczyła z tym w ciągu dnia już, bo serio muszę rano wstać o ósmej jakoś trzydzieści. Nie wierzę. Wykąpałam się teraz i udało się zainstalować sterowniki do Nvidii. Jest! To jednak sobie dzisiaj wcześniej spać nie pójdę. Wcześniej, i tak jest późno, ale wcześniej, bo jednak zmontuję ten filmik, żebyście go mieli. A więc docencie moją pracę i moje niespanie i dajcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie widzieliście poprzednich vlogmasów, a wczoraj wleciały dwa, właściwie to dzisiaj, nie no, już po północy, to wczoraj, więc zachęcam Was do obejrzenia ich także. No i do jutra, także pa pa!